Babciu. O babciu.
No.
No hej.
No hej.
The cake. Moja the cake.
Czekaj.
Moja ulubienica.
Moja ulubienica.
Raczej wnuczka.
Raczej wnuczka.
Nagrała, jak jechali od tamtej ulicy.
Nagrała, jak jechali drogą.
Od ulicy Brzoza Pionki.
Brzoza Pionki.
Mam 28 sekund, więc już muszę się śpieszyć, bo idziemy na obiad. Mów. A u mnie w domku ma być podwieczorek. Mów. U mnie w domu.
To znaczy Justyna przygotowała.
The cake przygotowała.
Babcia to się nie zna.
D, mów D przygotowała. Mów The cake przygotowała. Mów.
Dekaj przygotowała.
Nie nakręciłam żadnego gotuj z the cake,
Nie nakręciłam żadnego dekaju,
bo nie miałam czasu, a po drugie byłam zmęczona.
bo nie miałam czasu, po drugie byłam zmęczona.
Tutaj rozkład jazdy. Idziemy do pani Krysi. Do Kryśki.
Nie, tak nie można.
A to twoja koleżanka.
No, ale to ja mogę tak mówić.
O Jezus. Już mam prawie 2 minuty.
No.
Tutaj mieszka pani Krysia.
Tutaj mieszka pani Krysia.
Ma bardzo ładny domek i nadaje się na agrobiznes.
No, ma bardzo ładny domek, nadaje się na agrobiznes.
Wypoczynek.
No, witam. Ale wcześnie, a
To jest pan Czesław. Mów.
To jest pan Czesław, tak.
Niestety mam w ręce figurkę.
Dobry, ja również witam.
I wchodzimy do domu.
Buty zdejmujemy. Na początek.
Buty. Mów, widzimy się później. Mów.
Mhm.
Mów.
Się wybierałem, czy ma pan ja.